Okazja, aby zobaczyć dinozaury na dużym ekranie, jest wystarczającym uzasadnieniem, aby pójść do kina. Ale mam wrażenie, że film Park Jurajski Odrodzenie nie mówi nic nowego. Nie licząc jednej rzeczy, czyli tego, że papierek po batonie potrafi zniszczyć laboratorium. To nie jest spoiler. Dziękuję za uwagę. Nazywam się Dawid Szombierski. Na tym kanale zamierzam skupić się na popularyzowaniu filozofii, czytelnictwa i wartości demokratycznych. Zachęcam do wsparcia działalności w serwisie Patronite. Każdy patron ma realny wpływ na kształt tego kanału. Na platformie Substack można czytać za darmo moje teksty. Wystarczy podać adres e-mail, aby dołączyć do listy odbiorców newslettera. Polecam wersję premium, która otwiera dostęp do moich opowiadań oraz wpisów z dziennika filozoficznego zatytułowanego Konfrontacje z teraźniejszością. W serwisie Kup mi kawę można również wspierać moją działalność. W ramach wdzięczności za jednorazowe wpłaty chętnie przygotuję na kanale krótką odpowiedź na pytanie zawarte w dedykacji. Innymi słowy, jeżeli ktoś doda pytanie do jednorazowej wpłaty w serwisie Kup mi kawę, to postaram się w ciągu 2 tygodni w jednym z materiałów odpowiedzieć na zadane pytanie.